Witam Państwa. Reprezentuję Stowarzyszenie Radość, które już dwadzieścia lat pracuje na rzecz środowiska osób niepełnosprawnych, działając zarówno w środowisku dębickim, jak i w środowisku wiejskim. Do naszych projektów, do naszych działań zapraszamy zawsze wiele osób niepełnosprawnych, nie tylko członków naszego stowarzyszenia. Zanim jednak przejdę do omówienia działań naszego stowarzyszenia, chciałabym króciutko omówić psychologiczne aspekty aktywizacji zawodowej i społecznej osób niepełnosprawnych. Wprawdzie przedstawiciel naszych gospodarzy już powiedział to, co chciałam też powiedzieć, że zdrowie nigdy nikomu nie zostało dane na zawsze i każdemu w każdej chwili może być odebrane. Myślę, że to powinno być takim naszym mottem, że zagadnienie to, jak wygląda myślenie osób niepełnosprawnych, jak wygląda psychologiczne funkcjonowanie człowieka, jakie zawiera aspekty. Powinna to być wiedza, którą zdobywamy zarówno w szkole, jak i w trakcie naszego działania. Wiedza ta będzie bardzo przydatna w prowadzeniu działań na rzecz osób niepełnosprawnych, ponieważ my jesteśmy w takim środowisku, w takim gronie w tej chwili, które prowadzi takie działania. To myślę, że poznanie tych mechanizmów pomoże nam niejednokrotnie, może pomóc nam w zrozumieniu czasem naszych trudności bądź w konstruowaniu odpowiednim działań na rzecz właśnie uczestników naszych projektów czy naszych podopiecznych naszych organizacji. Gdybyśmy zadali sobie pytanie, każdy z nas, od czego zależy jakość naszego życia, od czego zależy funkcjonowanie człowieka w codziennym życiu. Na pewno każdy z nas by powiedział, że poczucie szczęścia, takiego dobrostanu zależy od naszego zdrowia fizycznego, zdrowia psychicznego, od naszej sytuacji społecznej, czy mamy przyjaciół, w jakim środowisku działamy, a także od oceny naszej sytuacji życiowej. Czy mamy pracę, czy ta praca przynosi nam satysfakcję, czy możemy zrealizować swoje potrzeby, realizować y, zainteresowania. I to dokładnie ta, w ten sam sposób odbioru swojej sytuacji życiowej, w taki sam sposób odbierają osoby niepełnosprawne. Możemy powiedzieć, że osoba niepełnosprawna jest to taka sama osoba, jak każda osoba, tylko w nienormalnej sytuacji, w której się znalazła. Ma pewne ograniczenie, które utrudnia bądź uniemożliwia realizację zamierzeń życiowych.
Wiadomo, że jaki zakres ograniczeń ma osoba niepełnosprawna, zależy od rodzaju niepełnosprawności. Nie będę tutaj szeroko zagłębiała się, ponieważ wiem, że dyscyplina czasowa jest tu bardzo ważna, więc wiemy, że te niepełnosprawności są różne, stąd różne są dysfunkcje osób niepełnosprawnych i te dysfunkcje w różny sposób utrudniają realizację zamierzeń. Gdybyśmy zadali sobie tak pytanie, jak możemy rozważyć nasze życie, jakie czynniki wpływają na to nasze życie, na te nasze plany, nasze możliwości, to możemy to ująć w tak przekrojowo. Każda osoba ma swoją określoną przeszłość i ta przeszłość wpływa na to, jak funkcjonujemy w chwili obecnej. Dla osoby zdrowej przeszłość kojarzy się z nabyciem wielu różnych umiejętności życiowych. Przechodziliśmy przez szkołę, przedszkole, uczyliśmy się, zdobywaliśmy doświadczenie zawodowe i to nam pozwoliło nabrać, ukształtować swój obraz naszej osoby. Tymczasem u wielu osób niepełnosprawnych, no oczywiście w zależności od tego, na jakim etapie pojawiła się niepełnosprawność, ta przeszłość może być czynnikiem dezintegrującym obecne funkcjonowanie. Ja ogromnym ciepłem tutaj darzę i zainteresowaniem środowiska osób z zaburzeniami psychicznymi i myślę, że na przykładzie omówienia trudności tego środowiska będzie najłatwiej to zrozumieć. Bardzo często zaburzenia psychiczne pojawiają się już na etapie wczesnej dorosłości. Osoba ma określone plany życiowe, kończy jakąś szkołę, rozpoczyna studia i nagle trafia się choroba. Choroba, która wytrąca osobę z tego, co sobie zamierzyła. W rozmowach z osobami właśnie chorymi psychicznie bardzo często wspominana jest izolacja, wykluczenie i to zarówno rezygnacja z tych planów życiowych, jak i duże utrudnienia w funkcjonowaniu społecznym. Stąd organizując zajęcia dla, w, w ramach różnych projektów, warto jest ten aspekt rozbudować, czyli tym osobom potrzebne jest naprawdę długofalowe wsparcie mające na celu jakby przywrócenie wiary tych osób do tego, że mogą realizować się w życiu, mogą wrócić do rozpoczętych studiów, mogą zdobyć nowy zawód. I to wsparcie w przypadku osób, które utraciły tą wiarę, gdzie postawa lękowa jest często elementem samego schorzenia, jest bardzo ważne. Często w przypadku osób zdrowych przeszłość jest takim motywatorem, czymś, co nam nadaje sił, nasze wspomnienia tego, co dokonaliśmy.
Jest tym, co nas pobudza do działania. Tymczasem u osób niepełnosprawnych tak naprawdę może to być czynnik wstrzymujący ich aktywność. Bardzo ważnym, to już było wspomniane w jednym z, z wystąpień moich poprzedników, jest rola rodziny w aktywizacji zawodowej osób niepełnosprawnych. U każdego człowieka aspekt rodziny w życiu to troska o dzieci, o ich przyszłość, zdobycie dochodów na utrzymanie rodziny, to określone wartości, które każda osoba w tej rodzinie nabywa. U osób niepełnosprawnych bardzo często pojawia się lęk. Pojawia się lęk, jak sobie poradzi moja rodzina, jestem obciążeniem dla rodziny. Wiemy, że rehabilitacja, leczenie teoretycznie bezpłatne kosztuje bardzo wiele. Często w myśleniu osoby niepełnosprawnej pojawia się taki element krzywdy, że tego, że krzywdzi swoją rodzinę, że dezorganizuje życie rodziny. Natomiast może być też jeszcze inaczej. Może być tak, że to właśnie w rodzinie jest, kształtuje się określony model reagowania na ograniczenia i na swoją chorobę. Rodzina może motywować do pokonywania choroby, ale to właśnie też rodzina może być takim czynnikiem, który powoduje, że te osoby uczą się takiej wyuczonej bezradności na zasadzie modelowania. Często przecież wśród uczestników naszego projektu spotykamy takich uczestników, którzy pochodzą z rodziny, gdzie kilka osób nie pracuje zawodowo. Są to te osoby, którym po prostu wystarcza korzystanie z pomocy społecznej. I w tym najnowszym trendzie, który mówi o aktywizacji zawodowej osób niepełnosprawnych, mówi się o pozyskiwaniu rodziny do tego, żeby wspierali swoich niepełnosprawnych członków rodziny w aktywizacji. I myślę, że to działanie jest bardzo ważne. Następnie no tutaj powiedzieliśmy, że też bardzo, bardzo ważna jest rehabilitacja społeczna. Żaden człowiek nie może funkcjonować bez innych. Gdybyśmy teraz zamknęli oczy i uświadomili sobie, z iloma osobami po drodze spotkaliśmy się, to musimy wiedzieć, że nasi podopieczni przez wiele lat często byli odcięci od kontaktów społecznych. To nawet to, że my ich zawozimy teraz na warsztaty terapii zajęciowej, to też nie jest pełen tak naprawdę kontakt społeczny, ponieważ jest to zwiększenie liczby osób, z którymi się stykają, ale na pewno nie jest to taka ilość kontaktów, jak nasze kontakty y, osób, y, które nie mają tych ograniczeń.
Wreszcie osoby niepełnosprawne, my mamy taką poczucie kontroli, sprawczości. Dużo w życiu zależy od nas. Tymczasem osoby niepełnosprawne bardzo często mają poczucie takiej zależności od innych. Z jednej strony boją się izolowania, wyizolowania, ale z drugiej strony boją się nawiązywania kontaktów. To właśnie te osoby z zaburzeniami psychicznymi opowiadają, jak to jest, kiedyś chodzili do szkoły, mieli przyjaciół. Tymczasem w tej chwili oni nie potrafią się znaleźć. Z jednej strony utracili kontakt z dawnymi przyjaciółmi, ale mają trudności w zdobyciu nowych, ponieważ nawet przy powrocie do zdrowia, do remisji choroby, środowisko zdrowe jakby się obawia. I proszę mi wierzyć, w tej chwili, ja będę mówiła o tym, stowarzyszenie realizuje staże dla osób niepełnosprawnych, taki nasz nowy projekt. I poszukując pracodawców, co było dla mnie dużym szokiem, kiedy jeden z pracodawców zapytał, czy pani się nie boi pracować z osobami chorymi psychicznie. Po prostu wydawało mi się, że no jednak działając w środowisku ludzi nastawionych pozytywnie i wśród takich ludzi, którzy pracę dla osób niepełnosprawnych, to, to jest ich dla nich jakieś takie działanie życiowe, po prostu wydaje się, że zapomnieliśmy już, że te stereotypy jednak istnieją. Natomiast i konieczna jest w dalszym ciągu taka akcja promocyjna, że osoba niepełnosprawna to taka sama osoba i naprawdę nie jest to osoba, która zagraża. Następnie powiedziałam już o tej sprawczości. Jest to bardzo ważne, ponieważ ta sprawczość i to, co powiedziała też koleżanka o pozyskiwaniu i pan, który mówił, przedstawiał też prezentację, że ważne jest pozyskiwanie, współudział osób niepełnosprawnych w pro, programowaniu działań, które mają wprowadzić go na rynek pracy. Czyli to, żebyśmy zwracali też uwagę na włączanie do tego projektowania i to spowoduje, że ta osoba będzie bardziej zaangażowana. Wiadomo, że ja już tutaj powiedziałam o konieczności takiego długotrwałego wspierania, motywowania osób niepełnosprawnych jako takiego czynnika warunkującego utrzymanie się na rynku pracy, ponieważ samo zaktywizowanie danej osoby, samo zachęcenie do aktywności, do wyjścia z domu to jest pierwszy krok. Ale obserwujemy tutaj dużą różnicę między osobami niepełnosprawnymi, które były przygotowywane do takiej właśnie aktywności zawodowej, do powrotu na rynek pracy przez dłuższy okres czasu, a takie osoby, które trafiają bezpośrednio do projektu. Mają krótkie warsztaty kompetencji społecznych, mają krótkie spotkanie wspierające czy doradcze I kierowane są na y, szkolenia i później staże zawodowe. I z naszych obserwacji wynika, że to właśnie z tymi osobami mamy no, stosunkowo pewne y, trudności. Wymagają one naprawdę takiego y, wielokrotnego motywowania i podtrzymywania chęci na kontynuację y, pracy. Ci, którzy zostali przygotowani przez dłuższy okres czasu, oni rzeczywiście już mają tą taką motywację wewnętrzną znacznie bardziej rozbudowaną. O potrzebach osób niepełnosprawnych włączenia do takiego życia obywatelskiego już tutaj przedmówca mój mówił. Natomiast też ważne jest ta uświadomienie sobie, że trudności właśnie w dostępności przysługujących praw mają najbardziej osoby zamieszkałe na terenach wiejskich. Raz, że z racji odległości, barier, jak i nieświadomości też często środowiska rodzinnego. W ośrodkach wiejskich więcej jest i stowarzyszeń, i organizacji, które wspierają rodziny, gdzie organizowana jest jakoś większość działań, natomiast w środowiskach wiejskich tych działań jest znacznie mniej. Ważnym też elementem, z którego sobie być może nie zdajemy sprawy, jest życie osobiste, życie intymne, które przy organizacji tych wszystkich działań na rzecz aktywizacji zawodowej jest jakby troszeczkę stoi, stoi na boku. My musimy wiedzieć, jak bardzo ważne dla osób niepełnosprawnych jest możliwość nawiązywania relacji, przyjaźni i podtrzymywanie tak naprawdę ich takiego wewnętrznego życia. I ostatnim już z takim elementem psychologicznym, na który tutaj chciałam zwrócić uwagę, to jest pewne myślenie o przyszłości. My wiemy, jako osoby zdrowe planujemy sobie przyszłość, układamy plany i tak naprawdę wierzymy, że te plany uda nam się zrealizować. Tymczasem osoba z niepełnosprawnością bardzo często ma takie negatywne nastawienie do przyszłości. Bardzo często u osób tych dominuje taki katastrofizm, wątpliwości, pytania, duża, duża dawka takiej niepewności. I jest to też jakby pole do działania dla osób wspierających w aktywizacji społecznej, zawodowej i społecznej osób niepełnosprawnych. Nie w tej, w tym właśnie wspieraniu nie należy także unikać takiego wymiaru transcendentnego.
Użycie u osoby zdrowej, ten myślenie o przyszłości, o śmierci, o chorobie jest przejawem takiej dojrzałości. Tymczasem wydaje nam się, że osoby niepełnosprawne uciekają od tego tematu, a okazuje się, że wręcz przeciwnie, te osoby chciałyby i chętnie na te tematy rozmawiają same, zresztą często proszą w, w kontaktach z nami. I czyli teraz tylko podsumowując to psychologiczne takie ujęcie funkcjonowania y, każdego człowieka, y, w opiece nad osobą niepełnosprawną na pewno jest niezbędne podejście takie holistyczne. Holistyczne, czyli my musimy uwzględniać ten aspekt medyczny, czyli rodzaj niepełnosprawności, zakres niepełnosprawności naszych podopiecznych. O opiece psychologicznej w różnej formie tutaj też już y, wspominałam. Następnie bardzo ważna jest ta opieka społeczno-socjalna. Jak jest to ważne, żebyśmy znali, z jakich środowisk nasi podopieczni pochodzą, jakie mają potrzeby, to może taki, takim dowodem będzie nasza ogromna satysfakcja, kiedy podopieczni z naszego projektu, którzy w tej chwili realizują staż, przybiegli do nas i mówili: proszę Pani, za pierwsze pieniądze zarobione na stażu ja sobie wymalowałam pokój. Druga mówi osoba, że właśnie kupiła sobie łóżko, a trzecia mówi, ja sobie mogłam kupić buty na zimę. Czyli to są takie podstawowe potrzeby, które mogą oni zrealizować sobie dzięki uczestnictwu właśnie w tych naszych działaniach. Ja nie mówię tutaj już o tym wszystkim, co zyskuje osoba niepełnosprawna dzięki temu, że pracuje. Wiadomo, że to są te wewnętrzne wzmocnienie, jak i oczywiście te środki finansowe na życie. I teraz, jeżeli miałabym krótko, naprawdę krótko omówić, jak nasze stowarzyszenie, stowarzyszenie, które pracuje już od dwudziestu lat, od dziesięciu lat prowadzimy placówki, zresztą współpracując z innymi stowarzyszeniami, w tej chwili przystępujemy do współpracy właśnie z fundacją. Chciałabym powiedzieć, że pozyskując osoby do współpracy, także z naszego środowiska, zawsze staramy się właśnie zacytować już dzisiaj cytowanego Heinricha von Weizsäckera i mówimy, że troska osoby niepełnosprawnej jest wyrazem kultury społeczeństw. Jeżeli z takim cytatem rozpoczynamy rozmowę u naszych potencjalnych y, współpracowników, naprawdę tą drogę jakby troszeczkę nam otwierało. Y, Współpracujemy z różnymi instytucjami, współpracujemy z samorządem, współpracujemy z gminami. Nasze ośrodki mieszczą się właśnie na terenach wiejskich i na terenach wiejskich w Bobrowej Woli, Woli Żyrak- Żyrakowskiej, był ośrodek w Korzeniowie. I co się okazuje? Na początku wydawało nam się, że to my jesteśmy, powinniśmy być wdzięczni gminom za to, co dla nas zrobiła. Jesteśmy wdzięczni, to jest raz, ponieważ przekazano nam budynki na własność stowarzyszenia, dzięki czemu mogliśmy zorganizować stacjonarne ośrodki, które tam powstały. Natomiast później praktyka wykazała, że ta korzyść jest naprawdę obustronna, ponieważ dzięki temu, co zrobiło stowarzyszenie na terenach wiejskich, gminy także zyskały. Zyskały zagospodarowanie budynków, które były już gminą, no po prostu gminy musiałyby utrzymać te budynki, a byłby z tym na pewno byłaby trudność, więc zagospodarowaliśmy budynki. Poza tym osoby niepełnosprawne weszły do, do tego środowiska, stowarzyszenie weszło, dzięki czemu osoby niepełnosprawne z gminy wyszły z domu, uczestniczą w systematycznej, ciągłej rehabilitacji. Osoby z terenu gminy znalazły zatrudnienie w naszym stowarzyszeniu. Nawiązała się współpraca środowiska wiejskiego razem z naszym stowarzyszeniem. I dla nas naprawdę bardzo dużą satysfakcją było, kiedy to właśnie koła gospodyń wiejskich były inicjatorem spotkań i to panie właśnie z różnych środowisk trafiały do nas, do naszych ośrodków, do warsztatów bądź do po prostu naszego ośrodka. Poza tym kolejna jeszcze taka forma współpracy. Stowarzyszenie weszło do szkół gminnych, propagując, prowadząc zajęcia psychoedukacyjne z młodzieżą, pozyskując młodzież do działań na rzecz osób niepełnosprawnych. W warsztatach terapii zajęciowej staramy się aktywizować osoby i przygotowywać ich do pracy zawodowej. Są to umiejętności naprawdę bardzo praktyczne, które osoby mogą wykorzystywać później w pracy. To akurat slajdy przedstawiają osoby niepełnosprawne intelektualnie. Spotkaliśmy się początkowo z taką opinią, że upośledzeni nie będą wam pracować. Proszę mi wierzyć, pięknie pracują, jeżeli mają opiekuna, który pokieruje ich aktywnością, a jednocześnie praca ta będzie dostosowana do ich możliwości. Są to osoby sprawne intelektualnie, które proste prace fizyczne mogą wykonywać.
Takim czynnikiem wspierającym właśnie nasze działania są warsztaty aktywizacyjne, które organizujemy wielocyklicznie, czyli co jakiś czas, to nie są jednorazowe, ale warsztaty aktywizacyjne czy jakieś warsztaty psychoedukacyjne organizujemy systematycznie co jakiś czas. Różnego rodzaju szkolenia zawodowe i kursy, które poszerzają umiejętności, a jednocześnie urozmaicają tą działalność poszczególnych ośrodków. Współpracujemy też z innymi zakładami aktywności zawodowej i w ramach tej współpracy nasi pracownicy mogli być na wizycie studyjnej, a następnie na stażu zawodowym w Niemczech. Przekonaliśmy się, że problemy praktycznie są związane z aktywizacją osób zawodowych, są problemami powszechnymi, jedni sobie, przy czym no na pewno kraje, które są krajami bogatszymi, na pewno mają pewne ułatwione radzenie sobie z tymi problemami. Teraz właśnie te, wspominałam właśnie o tych stażach zawodowych i widzimy, jak różnorodne instytucje współpracują ze stowarzyszeniem, umożliwiając odbycie stażu naszym uczestnikom naszego projektu. Tu jest tylko przy kilka. W tej chwili mamy trzydzieści pięć instytucji, przedsiębiorstw, prywatnych pracodawców, którzy współpracują z nami przy realizacji stażu. Myślę, że najlepszym podsumowaniem tego psycholo- tych psychologicznych aspektów właśnie pracy z osobami niepełnosprawnymi i będą wypowiedzi naszych podopiecznych.
Jestem osobą niepełnosprawną i sądzę, że wiele osób niepełnosprawnych powinno mieć taką szansę, możliwości wyjścia z domu, pracy.
O, ho, ho, właśnie. Zaraz może poproszę. Króciuteńko. Można już?
Jestem osobą niepełnosprawną i sądzę, że wiele osób niepełnosprawnych powinno mieć taką szansę, możliwości wyjścia z domu, pracy, kontaktu z ludźmi po prostu.
Dzięki stowarzyszeniu miałem możliwość uczestniczenia w różnorodnych kursach, szkoleniach, a w chwili obecnej odbywam staż.
Cieszymy się, że dzięki temu projektowi możemy pokazać to, że osoby niepełnosprawne mogą być i są dobrymi pracownikami. Pracują i tak jak, prawda, jak osoby, które są pełnosprawne i mogą to pokazać każdego dnia, przychodząc do pracy.
Nowoczesność i pasja. Taki jest Zakład Aktywności Zawodowej w Woli Żyrakowskiej. Oto miejsce, gdzie profesjonalizm producentów mebli łączy się z talentem twórców wyjątkowych przedmiotów. Zakład Aktywności Zawodowej w Woli Żyrakowskiej to nowoczesność i pasja w jednym miejscu.
Dziękuję bardzo.